Dzisiaj Przepraszam, ale mam zniszczony mikrofon i można mnie tak głośno albo nie. To przepraszam. A dzisiaj odbieramy prezent. I co będzie? Armia słodziaków. Miau. Miau. Nie kotek. Kotek. Nie, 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 nie. Moja karta. A. Nie, to już ja teraz ukradnie słodziaków. I chciałam wam powiedzieć. Ty, może będą mikrofonem odcinki w tym tygodniu, ale może nie być, bo mi się zniszczył i nie wiemy, czy będzie działał. To chciałam wam tak powiedzieć. I chciałam wam jeszcze powiedzieć, czy są tutaj miejsca. Nawet wiem, kto to Ignaś i tata, mama Ignasia. Będą teraz mieć nas w koszu. Tak, ale to będzie fajne. Jest są. Dobra i pa! Tylko tyle wam chciałam powiedzieć.